Zapraszam Cię do medytacji Piękno kobiecości. Inspiracją do tej refleksji są słowa Sophii Loren: piękno jest tym, co czujesz wewnątrz i co odbija się w Twoich oczach. Niech ten czas zatrzymania i wsłuchania się w siebie pozwoli Ci z zachwytem i czułością odkryć i dostrzec piękno, które nosisz w sobie. Znajdź ciche, spokojne miejsce, w którym możesz poczuć się bezpiecznie i swobodnie. Poświęć sobie te kilkanaście minut. To Twój czas, w którym możesz zanurzyć się w refleksji nad swoją kobiecością. Pamiętaj, że jeśli któreś z pytań Cię poruszy, zawsze możesz zatrzymać nagranie i poświęcić mu więcej uwagi. Jeśli chcesz, po medytacji podziel się tym, co odkryłaś. Twoje doświadczenie może stać się inspiracją dla innych. Gdy już jesteś gotowa, zapraszam Cię do podróży w głąb Twojego piękna i kobiecości. Usiądź wygodnie. Jeżeli chcesz, zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę wytchnienia. Odetchnij głęboko i poczuj spokój, który wypełnia Twoje serce. Nie musisz teraz nic robić, niczego udowadniać, po prostu bądź. Skoncentruj się na oddechu. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca i delikatnie wypływa na zewnątrz. Z każdym oddechem pozwól sobie na chwilę spokoju i uważności. Weź wdech i zrób spokojny wydech. Znajdź swój rytm. Teraz jest czas, aby wsłuchać się w siebie, w swoje serce, w to, kim jesteś. Kim jesteś jako kobieta? Wyobraź sobie, że patrzysz w lustro. Kogo tam dostrzegasz? Jak wygląda ta kobieta, która stoi przed tobą?
Idąc za intuicją, że piękno jest tym, co czujesz wewnątrz i co odbija się w Twoich oczach, zajrzyj teraz głęboko w oczy kobiety, którą widzisz w odbiciu i spójrz głębiej. Zajrzyj w głąb swojej duszy. Kogo tam widzisz? Jakie jest to wewnętrzne piękno, które dostrzegasz na pierwszy rzut oka? A teraz uświadom sobie, jak jesteś obdarowana jako kobieta. Jakie talenty, dary i cechy czynią cię wyjątkową? Może tworzysz obrazy, muzykę lub wiersze. A może są to kreatywne filmiki na TikTok. Albo kreujesz nietuzinkowe fryzury, albo nikt nie piecze takich ciasteczek jak ty, które nie tylko cieszą oko, ale i podniebienie. Pomyśl o swoich mocnych stronach, o twoich supermocach. Może masz niesamowitą empatię i nikt tak nie wysłucha jak ty. A może twoje ciepło sprawia, że ludzie czują się przy tobie akceptowani, bo umiesz przyjmować ich takimi, jakimi są. I nikt w okolicy nie potrafi dać takiego mocnego przytulasa jak ty. A może masz w sercu pełno wrażliwości i współczucia dla potrzebujących ludzi, dzieci, natury czy zwierząt ze schroniska. A może jesteś świetną organizatorką, a bystrość twojego umysłu potrafi zaskoczyć nawet ciebie samą. A może twoim talentem jest rozbrajające poczucie humoru? To tylko podpowiedzi, ale ty wiesz lepiej. Nazwij swoje supermoce. Nie zapominaj o swoich marzeniach, planach, celach. Czego najbardziej pragnie twoje serce teraz?
Jakie wartości są dla Ciebie ważne? Dobroć, wrażliwość, odwaga, miłość, wolność, mądrość, przyjaźń, wiara. Zastanów się, co jest Twoim wewnętrznym kompasem? Co jest fundamentem Twojego piękna, tego, co nosisz w sercu? Gdzie w swoim życiu widzisz piękno? Czy jest w Twoim uśmiechu, w spojrzeniu pełnym czułości, w sposobie, w jaki pracujesz, tworzysz, marzysz, przeżywasz, kochasz? Co możesz dać światu jako kobieta? Czy jest to Twój spokój, a może przeciwnie, Twoja energia i żywiołowość? Zapał, spontaniczność, młodzieńczość, dojrzałość, mądrość, doświadczenie? Gdzie w swoim życiu widzisz piękno? W Twoich relacjach? Jakie są Twoje relacje z najbliższymi, z rodziną, z przyjaciółmi? Co dajesz im jako kobieta? Co od nich otrzymujesz jako kobieta? Co sprawia, że czujesz się kobieca? Czy jest to sposób, w jaki się poruszasz, jak wyglądasz, w jaki sposób się ubierasz, czeszesz, malujesz, dbasz o siebie, swoje ciało i zdrowie? A może Twoja wrażliwość, siła, którą masz w sobie, a może troska, którą dajesz innym? A jak wygląda Twoja kobiecość?
Jak wygląda to piękno, które masz w sobie? Gdybyś miała zobaczyć to piękno, swoją kobiecość jako obraz, to co widzisz? Jest to abstrakcja czy konkretna wizja, symbol? Co to jest? Jaki ma kształt? Jaką ma formę, fakturę, kolor? Jak wygląda Twoja wewnętrzna kobiecość? Jaką metaforę, barwy, symbole wybierzesz? Może jest to kula, może jest to kwiat, który delikatnie rozkwita, albo i nawet cała łąka. A może potężne drzewo, głęboko zakorzenione w ziemi? A może zobaczyłaś światło, które promienieje, które daje ciepło? A może przyszło Ci na myśl bijące serce, dom lub cudny ogród? Pozostań na chwilę z metaforą, którą wybrałaś. Zrób zooma na szczegóły. Przyjrzyj się detalom, kolorom. Pomyśl, jakie znaczenie dla Ciebie mają elementy Twojego symbolu. Na przykład, jeżeli wybrałaś drzewo, to pomyśl, co jest Twoim korzeniem, Twoim kwiatem, co jest Twoją ziemią, słońcem, wodą i tak dalej. Co Cię ożywia, co Cię karmi, co sprawia, że rozkwitasz. Oddychaj.
Teraz wyobraź sobie, że Twoje serce wypełnia światło. Jest ciepłe, delikatne i pełne miłości. To światło to prawda o Tobie. Jesteś piękna, cenna, wyjątkowa, wystarczająca, chciana, kochana. Twoje piękno nie zależy od opinii innych, ale od tego, co nosisz w sercu. Zatrzymaj w sobie to poczucie wdzięczności za to, kim jesteś. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła i dobrze znasz moją duszę. Nietajna Ci moja istota. Powoli weź głęboki oddech i jeśli chcesz, otwórz oczy. Dziękuję, że jesteś.